Siemanko moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku sobie omówimy mm, nasz kanał. Znowu, tak, znowu. Niestety, niestety znowu mam tu swoją kartkę taką. I jest tak. Informacje na kanał. Pierwsze. Dwa lub trzy konkursy w pla, plan z, z plastyki z, i z kanału. No i No i pierwszy, czyli przyciągniemy się do tego pierwszego, z plastyki, no. I teraz wam zadaję pytanie. Za, właśnie jeden z konkursów, z tych dwóch, trzech konkursów. Daję wam szansę na, nie wiem, tak na przykład do dwudziestego ósmego maja narysować swojego psa. No. No i chyba więcej ważnych informacji nie mam. Filmy będą, filmy będą się rzadziej pojawiać. Pod, podejrzewam, że soboty i może w niedzielę. Czy to po prostu jest taki, bo jak dobrze wiemy, zaczęła się szkoła. Szkoła. No i oczywiście to nie będzie się pojawiać takie poniedziałki, piątki, wtorki, w środę, w środę, czwartek i piątek, tylko w soboty i niedzielę. Ale podejrzewam, że bardziej soboty. No dobrze, dzisiaj mamy środę. No i po, bo mam taki czas, po prostu, żeby nagrać ważne informacje, czyli po prostu filmy będą się rzadziej pojawiać. Wiecie, będą kiedyś współpracę, czyli współpracę, do, nie wiem czy wiecie, czy oglądaliście, będą na przykład różne współprace, naprawdę. Postaram się zrobić kiedyś tam tą współpracę, na przykład z tam jak inni youtuberzy mają współpracę z tym, z PlayStation, z, z tym, boże, z firmą komputerową, z Diablo, takimi krzesłami, z jakimś tam sklepem, no i dobrze wiemy, no. To może kiedyś się tam pojawi. A, i to jest ciekawe, bo powróćmy na chwilę do konkursów.
Nie człowiek się ma. To był facet wystrzeliwany z armaty.
Będą coś takiego jak i da to, nie wiem.
Zaczekaj chwilę. Wyjmij mnie z tego zanim...
Jak, jak świetne świadectwa, czyli na przykład tu napiszę jakie tam miejsce, tu gratuluję za zajęcie tam pierwszego, drugiego, czyli pierwszego, drugiego, trzeciego miejsca w konkursie na przykład plastycznym. Plastycznym. No i nic ciekawego, na czym my skończyliśmy? Będą kiedyś współpracy, no to na przykład będę jakieś bid... Kiedyś też może będę wprowadzać jakieś tam rzeczy do jakichś sklepów, może tam. Ale to kiedyś. Sklep może się kiedyś pojawić, czyli mój sklep, własny sklep, gdzie, gdzie będę przydawał jakieś różne plakaty, coś o psach, coś w ogóle o kanałach. A w ogóle współpracy, czyli jeszcze powrócimy do współpracy, czyli nie wiem, to może z jakimiś aplikacjami, z firmą na przykład Piratic, Super Zinx. No różne firmy, jeżeli to oglądają, to mogą wiedzieć, do kogo się mogą zwracać, ale wiem, że może do mnie nie mogą. To może, ale jakby postaram się tam sklep się pojawi, no to tam. No i powrócimy sobie do piątki. Jeżeli sklep się pojawi, to strona będzie się nazywać w w w kropka pieski kropka p l. W sumie jest taka aplikacja, ale to będzie sklep w w w kropka pieski kropka p l. I to jest w sumie zaraz oczywiście to jest koniec już prawie listy. No i pieskowi. No i ten sklep może się pojawi kiedyś. No i jeżeli ten sklep się kiedyś pojawi, to strona po prostu to są takie informacje. I tak. No i mój własny podpis, żeby nie było. Imię i nazwisko Mikołaj. Podpis. No i o, i teraz wiem. I teraz łatwo właśnie podrobić, pod, podrobić takie podpisy.
No, a pamiętacie, jak się dobłał do kosmetyków mamy? W tej historii nie trzeba koloryzować. Pamiętacie, jak
Właśnie podrobić. Łatwo można takie podpisy na przykład. Bo to wystarczy. To łatwo można podrobić ten podpis. Proszę uważać. Oczywiście z tymi konkursami do dwudziestego ósmego. Nie wiem, tam chyba powiedziałem, nie wiem, którego powiedziałem, ale jeżeli, jeżeli tak powiedziałem, to teraz zmieniam dwudziestego ósmego. Nie wiem, czy tak powiedziałem, bo już szybko zapomniałem. Bo tu wiecie, tak, rachu ciachu, trzeba wszystko powiedzieć o tym. Teraz co, co się doda do kanału.
Doda, może się kiedyś doda. No i soboty, no to jasne. No to podejrzewam, no, że odcinki będą się też może pojawiać w piątki. To z... oczywiście kanał, dobrze wiemy. Eee, wolnych chyba bardziej informacji nie mamy. O... A nie, mamy coś o piosenkach. Gdzie tam, tam piosen, pios, i teraz coś powiemy o piosence, bo teraz mam więcej czasu na kamerce. Na, no i piosenki, no to nie wiem, tam mówiłem, że tam, który, może jaka będzie piosenka, może kiedy się pojawi, nie wiem. Nie wiem, kiedy nagrywałem ten odcinek, ale już, już patrzę za, za jakimiś zabawkami, żeby nagrać ten odcinek. I do Pringles. I mam dla was ciekawą grę do, do nagrania. I ona nazywa się... I oczywiście tam, jeżeli oglądacie, to teraz jest osiem, osiemnasta trzydzieści dziewięć u mnie. Może Roblox za gdzieś o. Zwróćcie uwagę na tą drugą. Tą drugą o aplikację. Acercraft. Z niej właśnie chcę nagrać coś. Uwaga, uwaga, z Robloxa może też się coś pojawi. Z Robloxa będzie się też pojawiać. Z Brawl Stars wątpię.
Mogą zdecydować się na zakup.
No tu jak zainstaluję, to już pojawi się stare konto. Moje czterdzieści trzy czy czterdzieści pięć zadymiarzy chyba mam. Nie wiem. No i no tu mamy do nagrania tom kiedyś tam. Nie wiem kiedy, bo oczywiście szkoła teraz się zaczyna. No niestety teraz czwarta klasa mam. No to właśnie to nie jest jak pierwsza, druga, trzecia, że mogę na spokojnie nagrywać. To teraz więcej będzie trzeba na przykład dać zadanie dla chętnych, bo
Najsłodszy
no nie da.
cukierkowe
Oczywiście kto jest z zagranicy, ogląda, nie, nie, nie wiem, ogląda mnie ktoś z U S A, z Afry, nie, z Afryki, może też pojawi się Garden of Banban, ale powracamy do tego, co mówiłem, czyli jeżeli z Afryki, z, z Polski, nie wiem, z, Uk- z Ukrainy, tam oby postaram się właśnie na, nie wszędzie nagrywać z głosem.
Kiedyś mówiłem, że postaram się stworzyć drugi kanał, staram się. On może być o takich tam po prostu tam, że coś poka- będę pokazywał, na przykład jak się rysuje, ale nic nie będę mówił, tylko po prostu będę pokazywał, jak zrobić dany krok do, do rysowania tam. A i dzisiaj, jak widzicie, mamy inne stanowisko, inne, inne miejsce, dla, ale to tylko dzisiaj, jutro powrócimy sobie do naszego starego stanowiska. Zamierzam nagrać film. Hmm. Oczywiście zapraszam naprawdę do współpracy ze mną. Ja wiem, jak to się robi, wiem, produkty, no jak mówię, też mogą się pojawić w jakichś biedronkach, żabkach. Najbardziej teraz się pojawiają te produkty youtuberów tam, żabka. Oczywiście, jak mówiłem, autografy. I teraz uwaga, uwaga, ważna informacja, jak te au-, ben, autografy z, z, zmieniają się od dwudziestego dziewiątego października, od dwudziestego dziewiątego, dwudziestego po, po, jed, po zakończeniu, po jednym dniu, po jednym dniu kończy się,
Jak niezła aparatka.
kończy się jak to? Kończy się mój stary autograf. dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dwudziestego piątego zmieniam mój autograf. Dlaczego zmieniam? Bo, jak mówiłem, łatwo podrobić. I też o konkursie. A, jeśli o konkursie, no to do dwudziestego ósmego, czyli widzę, tu wypada w niedzielę, no i w poniedziałek. Oczywiście wtorek trzydziesty jest. Wtorek jest Dzień Chłopaka, naprawdę w trzydziestego będę po prostu.
Pracuje pan dla kogoś, a przecież mógłby pan założyć własny.
I chyba trzydziestego albo trzydziestego chyba nagram film. Albo pierwszego października, albo trzeciego, albo drugiego. Nagram właśnie film, żeby się skądś dowiedzieć się od was, żeby dać wam tą nagrodę tam. I tam nagrodę tam powiem na innym tam filmie, bo teraz nie ma czasu. Na razie, cześć i czołem, pa.